Ach, na szczęście jestem zjebem rumuńskim i znalazłem auto, bo tamte się rozdupcyć przez moją kwaśną kupę. Au, co za wariat gigi, ach, ach. Au, co za wypadek, co ja mam z moim pechem, a zresztą ej tobie nie gin gin gin, ach, ach. Ach, teraz mnie wkurwić, ja was rozdupoić w imię leśnego dzbana ta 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 ta.
Your bad luck.
Pierdolone dziki, powiem tylko jedno słowo, napierdalać ta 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 ta.
Come on and get me, asshole.
Co za chuja, au, no i game over.